Run! Oh my god. O nie! Help! Please help me! Help! Ten clown! On chce nas posmyrać po stopach!
Juniorski, uważaj, żebyś nie zjadł trawy zębami, gdy się przewrócisz, lol.
Dziękuję ci bardzo serdecznie, Blacky Minecraft, Igor Malik. No fajnie, że Talking Tom nas zjada. Pola Drabot, podstawowe rzeczy progracza, okularki, czapeczka, słuchaweczki, jest wszystko git. Oraz Wiktor. Za te cztery piękne fanarty pozdrawiam! No a teraz wyślij ty swojego fanarta na fanart kropka juniorski małpa gmail kropka com. No siemanko, szydowanko, z tej strony Tomi and welcome back to Roblox! Moi drodzy, dzisiaj ja i Lara uciekamy przed Pennywise. Pennywise to straszny clown, który nas goni. Jak nas złapie, da nam mega jumpscare'a. Więc musimy uważać! Moi drodzy, jak sami widzicie, dzisiejszy odcinek jest mega ekscytujący. Zostańcie koniecznie do końca. Zostawcie koniecznie tysiąc łapeczek w górę, jeżeli chcecie więcej Robloxa razem z Larą. A w komentarzu napisz koniecznie hashtag Koszalin, a ja być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z tym, bebe! Konkurs na grę Garten of Banban trzy. Wszystko, co musisz zrobić, to kliknąć link, który masz podany w opisie. Przekieruje cię to wtedy na stronę konkursową, gdzie musisz wypełnić mega proste zadania. Ogłoszenie wyników u mnie na Discordzie. Masz również linka w opisie. Moi drodzy, jak sami widzicie, ja i Lara jesteśmy już gotowi, ładnie okularki mamy ubrane, jesteśmy bardzo sweet, jesteśmy bardzo fajni. Fajnie już letnie wyglądamy, prawda? No bo już, już jest wiosna, już jest lato. Napiszcie koniecznie dodatkowo hashtag wakacje, ponieważ wakacje już mega szybko przyjdą. Zaraz. Tu już jakiś chłop tańczy. Kto tam, kto tam jest, Lara? Kto tam jest?
Chłop.
Chłop, jakiś chłop tam tańczy. Moi drodzy, Aka Grey My Beloved, Fabi, Daria, Julek zero dziewięć, Julix, Juniorski, siemanko, Kasperek, Koska pięć sześć osiem, Wojwo i Pikpoj dziewięć dwa sześć siedem dwa i Zak. Siemanko, pozdrawiamy. Moi drodzy, ja tutaj klikam od razu szybko. Cześć, co to było te?
No.
Te palce w powietrzu, widziałeś go z tym chłopem? Siema, siema elo! Ja w ogóle tą kartę teraz mam ubraną, ponieważ jak kupiłem sobie Robuxy, to dostałem yy, kartę za to. A jeżeli o Robuxach mowa, to wbijajcie do mnie na Discorda. Link macie w opisie pod każdym filmem i macie taką sekcję jak konkursy. I nawet dzisiaj, moi drodzy, jest giveaway na tysiąc jeden Robuxów. sto czterdzieści siedem osób się zgłosiło, ale jutro jest jeszcze jedna szansa, ponieważ ja co sobotę i co niedzielę rozdaję po tysiąc Robuxów. Dobra, ciśniemy, siemanko wam. Ej, jaki ładny skin czarny. Jaki creepy s- <gasps> A bo to jest Seek! No przecież. Oh my god, widziałaś jaki ładny skin? Tutaj też Kacperek ma ładny skin. Julix bardzo fajny, wszyscy macie bardzo ładny. O, Julek zero dziewięć też ma, Daria też ma ładny skin. Co my tutaj mamy? Don't go! Nie.
Słyszałaś to? Jakiś tam dziwny balon wybuchł. Dobra, co my teraz tutaj mamy ciekawego? Come in for lots of fun. Wejdź do środka, abyś miał tutaj fajną przygodę, coś takiego. Bardzo ładnie ten dom wygląda. Ja nie wiem, dlaczego tam u góry jest napisane wejdź, ale jak sami widzicie, on jest ładnie tak rozświetlony. Widzisz, takie ładne ledy są na tym domku. Ja bym też chciał mieć takie ledy na domku. Ładnie się na zielono, wszystko fajnie, pięknie świeci. Dynie są! No to prawda, to nie jest Halloween, mieliście napisać hashtag wakacje. To nie jest Halloween, ale jak sami widzicie, jest tutaj tak mega halloweenowato. Dobra, wchodzimy do tego creepy domku. Lara, patrz, co się dzieje teraz! Czaisz to? Oh my god.
A ona się tam schowała.
Patrz! Dom za... Co to było? Ej, Julek zdziwiony tam stoi, obczajcie jego minę. Julek, co tobie się tam stało? Oh my god, patrz, tu jest Pennywise, tu jest Pennywise, tu jakieś też creepy, w ogóle jakieś zdjęcia. Moi drodzy, my tutaj mamy albo piwnicę, poddasze, albo dom zabaw. Ja po tych strzałkach wnioskuję, iż musimy teraz tutaj wejść. Dobra, wchodzimy, moi drodzy, do, do domu zabaw. Bardzo się tak... Boisz się tego, Lara?
Nie.
Oh my god, dobra, patrzcie. Co to tu jest grane? O, ktoś ma moją koszulkę, Daria, dzięki! Ale mega. Patrzcie, pa, tutaj jakiś zegarek, tutaj jakieś dziwne rzeczy. Okej, wychodzimy stąd. No i co dalej? Tu jest checkpoint, moi drodzy, musimy przez to przeskakiwać, ponieważ są to jakieś lasery, które nas mogą e, tutaj zaatakować. Ktoś tutaj umarł, posypał się jak w Fortnite, prawda, Lara?
Posypał się jak w Fortnite.
<laughs> Co tam jest, ty? Co to za jakieś dziwne rzeczy się tam dzieją? Dobra, lecimy, patrzcie, cyk. Ty kiedyś byłaś na czymś takim, pamiętasz?
No.
Ostatnio byliśmy na Volksfest, bo byliśmy w Norymberdze na Volksfest i właśnie tam było coś takiego i Lara też się potem tak kręciła, pamiętasz to? Taki kapitan tam później jeździł, coś tam takie dziwne, sraty pierdaty były. To było po prostu mega. Dobra, co my tutaj mamy? Oh my god! Oni się wszyscy... O! <laughs> Ja też się posypałem, wszyscy drapnęli itemki jak w Fortnite. Dobra, moi drodzy, ciśniemy. Co w ogóle coś tam było napisane? Ty też będziesz następny chyba tam pisało. A bo tu tak... Ja tego nie umiem przejść. Lara, trzymaj myszkę i pokaż mi, jak się to przechodzi, bo ja naprawdę tego nie potrafię przejść. Dawaj, jedziemy razem. Dobra, teraz się tu udało, uważaj. Tego się nie da przejść, Lara. To jest po prostu nie do przejścia. Ja chyba muszę to skipnąć. Musimy kupić jakieś bobuksy i musimy to skipnąć! Patrz tego, patrz. Patrz tego, jak tu lata szybko. Dobra, udało nam się przejść, piona, dawaj pionę. Let's go! Piona, piona! Czy chcesz kupić grapple gun? Nie. No to idziemy dalej. Ten tutaj tańczy, Zak. I czekajcie, tutaj będziemy teraz skakać naprawdę po takich dy... Wtedy nie... Lara, to jest tak ciężkie obby, a tutaj nie było do wyboru, czy gramy na easy, czy gramy na hard. Ja po prostu bym od razu... Ja, ja bym wiedział, że tutaj jest tak ciężko, to ja bym po prostu od razu wybrał easy. Dobra, ostatnie tutaj wielka dynia tutaj sobie była, tutaj też mamy jakieś dynie. Muszę wam powiedzieć, że ten dom zabaw od tego klauna Pennywise nie jest naprawdę przerażający. Dobra, ty, tu są jakieś kości. Czaisz te kości tu.
No.
Oh my god, tu w ogóle jakaś lawa. Kto ma w domu lawę? O, wszedłem, jakimś cudem wszedłem. Tutaj też są jakieś kości, w ogóle tu jest chyba jakaś znajdźka. Patrzcie, tutaj jest w ogóle to radio z Roblox Doorsów u Jeffa. Idziemy dalej, no spójrzcie, nawet tutaj jest biblioteka, jak w Roblox Doors. Najprawdopodobniej gdzieś tutaj wy...
Co się tu dzieje? A bo wy nie możecie w to wejść, bo to są jakieś kwasy. Może tędy? Czekaj, tu niczego nie ma. Siemanko, Darusia. To chyba Dar jest, prawda? Tak mi się wydaje. Dobra, tutaj trzeba przeskoczyć, żeby tylko na ten kwas nie wejść. Ja teraz używam tutaj em, kamery z pierwszej osoby, ponieważ muszę wam powiedzieć, że to jest mega ciężkie. Chyba tu już będzie wyjście, spójrz. Tylko musimy przeskoczyć. Jest, dobra, mamy wyjście i tutaj jeszcze jakieś kościotrupy leżą, bo ktoś tutaj tak długo był, że po prostu umarł. Niebezpieczeństwo. Gorący spray. Musimy uważać, ponieważ jak sami widzicie tutaj... A, to trzeba przeskoczyć. Dlaczego ty nie masz H P, a dalej żyjesz? On chyba cheatuje. Co tu jest? E, balony? A po co mi te balony są potrzebne? Co, co tu się teraz stało? Po co są te ba... Czemu tutaj wszyscy umierają? O co, o co? Co? Co się tu dzieje? O co w tym chodzi? Dobra, moi drodzy, ciśniemy. Musimy oczywiście uważać tutaj na ten gorący spray. Nie wiem, dlaczego to nazwali spray. Jakimś cudem się udało. Tutaj w ogóle nie masz H P, ja nie wiem dlaczego... To chyba wszystko spada. Dobra, udało nam się przejść. Czekajcie, czy możemy iść tędy? Co tu jest w ogóle napisane teraz? Find the key, znajdź klucz i dopiero wyjdziemy stamtąd najprawdopodobniej. Tutaj mamy, moi drodzy, kolej... Oh my god! Widziałaś tego? No to jest Pennywise. Ten clown nazywa się Pennywise. Death Zone? Ale to... Ale to czekajcie, my tutaj znowu jesteśmy? Czekajcie, bo tutaj nie ma... No nie ma klucza, no kręci się, no kręci się, bardzo się tak dziwnie kręci. Ale strzałki pokazują, że musimy iść chyba teraz do piwnicy. No piwnica jest otwarta. Dobra, wchodzimy teraz do piwnicy. Bardzo fajnie jest to zrobione, że my tak jakby cały czas chodzimy po tym domu. Wychodzimy z drugiej strony i później znowu musimy... Oh my god. <laughs> I znowu się wpadłem, Lara, piona. Udało nam się spać, piątka. To jest za ciężkie obby. Dobra, od razu mi się tutaj udało skoczyć. O, mamy... A tu jest klucz. I teraz tędy. O nie, prawie spadłem, nie? Musimy poczekać. Tu. Dobra, jesteśmy. Udało nam się zdobyć, moi drodzy, klucz. I teraz z tego, co mi się wydaje, to my musimy iść e, z powrotem tam, gdzie te strzałki pokazują. Otwieramy teraz drzwi i jesteśmy. Gdzie... Co to w ogóle tu jest, ej? Jest tu jakaś znajdźka? Nie ma tutaj żadnej znajdźki, nie dostaliśmy żadnego achievementa, więc sobie po prostu teraz tutaj wskakujemy. Muszę ci powiedzieć, Lara, że te obby jest po prostu mega O P. Patrz co... Aha. Nie no. Oh my... Czekaj, bo co tu jest grane? To się podnosi i jakiś ogień z tego leci. Patrz. O co w tym... Patrz, znowu umarł! Ty w ogóle cały czas nie masz H P, nie wiadomo dlaczego. Czy to się dźwiga? Nie, to się nie dźwiga, więc możemy na spokojnie sobie przejść. I później tu jakiś ogień leciał. Dobra, jesteśmy. Wszyscy tutaj tańczą i na nas czekają. Widziałaś, Lara? Pełno pułapek od Granny, patrz. Granny chyba tutaj była, zostawiła pełno pułapek, żebyśmy tego nie mogli przejść. No i jesteśmy... Co, co to tutaj jest? Jakaś winda? Czekajcie, musimy tam nacisnąć. Tutaj niczego nie ma, więc ja podejdę sobie tu i naciśniemy. Patrz, cyk. Jedziemy. Patrzcie, jedziemy tutaj z niektórymi osobami. Wjechaliśmy gdzieś windą i znowu mamy obraz Pennywise. Ej, co to? Co tu się dzieje? O nie!
Help! Please help me, help me! On tu wejdzie. Nie, on tu nie wszedł. Ale on mnie chyba teraz... Czy ja mogę nacisnąć tą windę i zjechać na dół? Nie, no nie, nie da się, zabije mnie! O! Zbugował się! On się zbugował! <laughs> Jakimś cudem się zbugował! Ale którędy teraz trzeba iść? Ten... Ja nie wiem, gdzie tutaj trzeba przejść chyba. Czekaj, tu, tu jest jakieś przejście chyba. Ale nie jestem pewien, bo najprawdopodobniej tutaj będzie jakiś kluczyk chyba potrzebny. Patrz, dawaj, wychodzimy stąd. Nie no, te drzwi nie działają! Ten... Tego... Nie no, tutaj klaun mnie za chwileczkę złapie. O, nie idzie! Idzie klaun. Dobra, uciekamy przed nim! Boisz się klaunów?
Nie.
Czekaj, tutaj też są jakieś drzwi, ale wydaje mi się, że to chyba nie będzie tu, patrz. No ale to... To, to nie działa, ja nie wiem, którędy iść. Tu?
Zaraz cię złapię.
O jest, dobra, są strzałki, patrzcie, jest, udało się. Cyk, proszę bardzo. I teraz mega przed nim szybko uciekam. Co się teraz stało? Czemu dostaliśmy takiego speeda? Co, co to było teraz ty? Jeszcze raz, patrz, cyk. Hop. O, <laughs> ktoś tam spadł? Jesteśmy, let's go. Dobra, czy ja jestem na pierwszy? Wydaje mi się, że tak. Nie, Julix jest przede mną. Co tu jest teraz napisane? O co chodzi w tym obby, bo ja nie bardzo, ja nie bardzo czaję. Coś jest napisane. He can hear the wood creak. A, czyli że on słyszy, jak podłoga tak skrzypi, bo jak się chodzi po takim starym domu, bo my tutaj mamy panele, nie? To jakieś tam, nie wiem w ogóle, co to jest. I, ma, i my mamy, jak są takie stare domy i są takie wielkie, długie deski położone. Na przykład dębowe czy coś. Jak się potem chodzi, to robi tak. I on to słyszy. Więc musimy chyba stanąć tu, bo jak staniemy tu, to on przychodzi, bo mnie usłyszał. Więc musimy... O nie! <laughs> Nie udało mi się wskoczyć na ten, na ten stół. Dobra, tu po tej czaszce trzeba... Co tu jest teraz napisane? Which door? Które drzwi? A skąd ja mogę wiedzieć? O te! Cześć, co? Tu jakieś karaluchy łażą. O, a tu jest przejście, patrz. O, dobra, jakimś, jakimś cudem się tutaj udało zejść i jesteśmy teraz w jakiejś kanalizacji. Czaisz w ogóle, jaki on ma dziwny ten dom? No patrz! No przecież to raz tak jakby mocniej pryska, a raz, a raz, a raz nie. No to, to jest bez sensu. O, czemu tu jestem? Ty też będziesz pływ... Co to jest za pomieszczenie? Ej, czemu ja się tam nagle pojawiłem? A tędy można przeskoczyć! <laughs> Ktoś nam pokazał, że tędy możemy sobie przeskoczyć, ale to było sweet. Dobra, kiedy będzie walka z tym Pennywise? Bo już mnie... Co to jest? Patrz, jedziemy. Jedziemy, let's go. Wszyscy, wszyscy tutaj siadają i jedziemy. Fabi jedziemy, Julix jedziemy, ciśniemy. Patrzcie, co się teraz dzieje, patrz. Pa jak będzie... Patrz! Duś ty, pa... Ale... No to co, teraz spowolniliśmy, czy co się teraz stało? W ogóle Shrek tam biedny w rogu. O nie.
Siema Eniu.
Ale przynajmniej coś tam powiedział teraz.
Junior ty obeśrołku.
Sam żeś jest obesrołek, no. Dobra, udało nam się do...
On chyba...
Co się... Wiecie, co teraz się tutaj stało? To jest mega dziwne, ponieważ ja się przewróciłem i nie umiałem stamtąd wyskoczyć. Dobra, patrz, tu jest w ogóle ten kwas jeszcze, tu nas wyrzuca w kosmos i tutaj trzeba wyskoczyć. Patrz, widzisz? Dobra, udało nam się jakimś cudem wyskoczyć. To było mega przedsięwzięcie, aby stąd wyskoczyć. Ja jestem w ogóle prawie na ostatnim miejscu, bo mamy dopiero osiemnasty poziom, a niektórzy już są na dwudziestym. Wyszliśmy stąd i mamy checkpoint. Czekaj, bo tu jakieś dziwne wentylatory. O nie! Ej, to obby naprawdę jest ciężkie, ponieważ ja tutaj nic nie widzę. Dobra, patrzcie, jakie to jest ciężkie. Dobra, jakimś... Ale gdzie teraz?
Co tu? A tutaj się coś otworzyło, ja tego w ogóle nie widziałem. <laughs> Z czego ty się cieszysz, ty?
Bo ty nie wiesz, gdzie.
No bo nie widziałem. Aha, tu jest, zobacz. Tu, cyk. No wyłazimy stąd, dawaj. Ja chcę stąd wyjść, patrz. Dobra. <laughs> Udało się. Co tu zaś jest, ty? Czy on tutaj śpi? I żeby... Co tu jest w ogóle? Reading, czyli on się uczy, uczy czytać. Czy on tutaj śpi i żeby iść spać, to musi skakać po takich platformach? To jest, to jest przecież nienormalne. Ten, ten gościu jest jakiś dziwny. Dawaj, tu, let's go, okej. I teraz tutaj sobie wejdziemy. Tutaj pełno krwi! O nie, on się po tutaj pojawił. Co tutaj teraz jest grane? Poddasze! Poddasze jest... O, ring. Open? Możemy otworzyć tak jak w Roblox Doors. Zobacz, widziałaś? Tutaj się otwiera wszystko, możemy zadzwonić sobie. Ale no dobra, wejdźmy tutaj, tu jakaś w ogóle kula leciała. Ktoś się tutaj posypał jak w Fortnite, nie wiem, czy to zauważyłaś. Ale tutaj skądś jakaś kula spada. O, leci kula, widzisz? Musimy, musimy lecieć. Ona się jakoś tak zbugowała troszeczkę, widziałaś ją? Dobra, lec, leci, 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 jest! Dobra, jakimś cudem się udało to przejść. I jesteśmy, moi drodzy, na poddaszu. Oczywiście na poddaszu bardzo dużo kolcy, kolców, kolcy, kolców? Jest tego wszystkiego tutaj, że jak spadniemy, to niestety, moi drodzy, ale nas to po prostu zrani w taki sposób, że zginiemy. Dobra, wychodzimy stąd. Mam nadzieję, że już... Chyba, chyba już stąd wyszliśmy, patrz. Je, uda... Run! Oh my god! O, jaki on jest czarny! O nie, tego się, tego się chyba nie da przejść, bo on jest o wiele szybszy niżeli ja. No patrz, jak mnie goni. O, zbugował się znowu chyba. Czekaj, to trzeba zrobić tak, żeby on się na tym drzewie zbugował. Niestety drzewo go nie... O, zbugował się znowu! Dobra, lecimy szybko, szybko, szybko! Hurry and jump! Szybko i podskakuj! Dobra, Pennywise się zdenerwował. Dobrze, że tutaj żaden samochód nie jeździ, bo jeszcze bym mógł nas tutaj potrącić. Mamy, moi drodzy, barza. Udało nam się przejść i mamy You Escape Pennywise Mansion. Komentarze dnia, komentujcie koniecznie nasze, moje filmy razem z Larą. Najśmieszniejszy, najfajniejszy pojawi się na odcinku. Lista wspierających, dziękuję, jesteście po prostu mega, pozdrawiam. Widzimy się na następnym filmie. Na razie, dzięki, cześć!